Dzień dobry Państwu. Dziś moim gościem jest Józef Oleksy, wiceprzewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Panie premierze, która to Pana wizyta we Włocławku?
Druga albo trzecia. Ale była duża przerwa.
A kiedy był Pan, kiedy był Pan ostatnio?
Oj, z dziesięć minimum lat temu.
Mhm. I co?
No i wtedy miałem spotkania.
Jakie wrażenia?
Tutaj y, rozmawiałem z prezydentem i z ludźmi z różnych środowisk i muszę powiedzieć, że jest tu takie poczucie stabilizacji, co odnotowuję bardzo pozytywnie. To nawet nie chodzi o narzekania, których jest tu dużo mniej, o wyrozumiałość taką szerszą, która jest wyczuwalna, ale chyba problemów jest mniej niż gdzie indziej.
Oj, <laughs> chyba nie.
Takie wrażenie odniosłem, albo mi nie mówiono, albo mi nie mówiono.
<laughs> Tak? Chyba tak, raczej tak.
Trzy pływalnie w mieście, dwie telewizje, uczelnia wyższa, dwa tysiące studentów, to, to nie mało na zawodową wyższą uczelnię. I muszę powiedzieć, że tak władza stabilna, co nie wszędzie jest dane. Dlatego może to jest ulotne wrażenie, bo krótko przecież jestem, ale nie mam poczucia napięcia, które dość łatwo na ogół wyczuwam.
Mhm. Mhm. To znaczy, jeżeli chodzi o atmosferę w mieście, to pewnie rzeczywiście jest sporo, w tym raczej takich napięć jakichś, jakichś sporych nie ma, natomiast sytuacja rzeczywiście Włocławka, no tak różowa nie jest, bo to jest miasto, które się boryka z dużym problemem bezrobocia, zresztą tak jak i, i, i cały tutaj powiat włocławski, który właściwie teraz niestety no, przoduje w tych, tych rankingach bezrobocia w Polsce.
Tak to czytam. No ba, ale to nie jest wyjątek. Nie jest wyjątkiem. No przoduje, wiem, że ma, że ma wśród młodzieży do dwudziestego czwartego roku życia dwadzieścia osiem procent. To jest już bardzo niedobry wskaźnik w skali kraju. W tej grupie młodzieży jest dwadzieścia sześć procent, czyli
Właśnie, bo pan premier miał okazję dzisiaj się z młodzieżą spotkać.
tak, tak. Włocławek ma większy wskaźnik niż krajowy, jeśli chodzi o bezrobotnych młodych. I to jest wyzwanie społeczne. I to jest to pole katastrofy społecznej, bo to jest już pomału katastrofa społeczna.
Ale czy jest na to jakaś rada, recepta, czy coś można z tym zrobić?
Powiem pani, że, że to jest najpierwsze zadanie rządu i władzy, i elit. Dlatego, że w Polsce łącznie, gdyby policzyć bezrobocie oficjalne, bezrobocie ukryte, Emigrację zarobkową. To jest pięć i pół miliona ludzi młodych bez pracy.
To strasznie przykre, kiedy człowiek, który rzeczywiście kończy no, szkołę, studia, no, zderza się z tym takim brutalnym, prawda, światem i, i czeka na, na to, żeby rzeczywiście gdzieś swoje miejsce w życiu znaleźć.
To jest katastrofa społeczna.
Nie może to.
I nie może, ale na dodatek nie słyszy od tego rządu zapowiedzi, co będzie czynione, żeby ta praca była bliższa. I to jest już rzecz, za którą rząd musi być krytykowany.
Panie premierze, ale to zadanie rządu czy samorządów? Bo tutaj czasami
Nie jednych i drugich, ale przy takiej skali bezrobocia, bez programów rządowych, bez preferencji, bez motyw- motywujących posunięć dla przedsiębiorców, bez programów dla małych i średnich przedsiębiorstw, nie da się rozwiązywać tego problemu. Same samorządy nie dadzą rady. Ile jeszcze można dawać środków na pomoc społeczną dla bezrobotnych? Przecież to nie rozwiązuje problemu. My dzisiaj łożymy w Polsce niemałe środki na, na Fundusz Pracy i zresztą zagrabiany przez ministra finansów i, i na te szkolenia przekwalifikowania, ale co z tego, ironia losu polega na tym, no bezrobotny, tak, i najlepiej im pomagamy zmienić kwalifikację bezrobocia.
mówi się o tym, że my mamy najlepiej wyszkolonych bezrobotnych w całej Unii Europejskiej, prawda?
Że z jednego bezrobocia ich szkolimy i idą na następne, tylko w innym zawodzie.
Mhm.
No jest to niepoważne.
No właśnie, dzisiaj mówił też pan premier o e, Unii Europejskiej. E, jakie jest pana wrażenie? Co młodzi ludzie wiedzą i czy rzeczywiście wiążą jakieś, w jakiś sposób jakieś nadzieje z tą perspektywą nową finansowania?
Nie bardzo, dlatego że stopień wiedzy jest bardzo niski. Ludzie, także młodzi, jeżeli w ogóle się interesują tymi tematami, a mało się interesują, to raczej odbierają to przez pryzmat pieniędzy unijnych. I to jest takie traktowanie Unii Europejskiej jak kasy zapomogowej. Są pieniądze, mają być i to jest dobre dla Polski, ale to jest za mała wiedza. Dlatego, że Unia Europejska jest to wielki projekt, który ma już ponad pięćdziesiąt lat i który oznacza w ogóle budowanie pewnego modelu życia na kontynencie wśród krajów zintegrowanych. Młodzi w Polsce, ale także w, w innych częściach Europy właśnie dość utylitarnie traktują Unię Europejską i już dawno nie mówią, to dobrze, że Unia jest, to dobrze dla mnie. Tak było kiedyś w początkach wspólnoty.
A dlaczego? Jak pan sądzi?
Dlatego, że z paroma dobrodziejstwami Unii się młodzi oswoili. Uważają za oczywistość swobodę podróży, zmiany miejsca pracy, miejsca uczenia się, swobodę przemieszczania się, osiedlania. To uważają za oczywistość. To już nie jest dla nich zdobycz związana z Unią Europejską. Jeśli chodzi o swobodę przepływu dóbr, kapitału, usług, to jest rzecz, która mniej dotyka na co dzień ludzi, ale jest też uważana za oczywistość wspólnego rynku. Jeśli chodzi o wartości i standardy, które w Europie są najwyższe, ten humanizm cywilizacyjny jest w starej Europie najwyżej postawiony, to też młodzi to traktują jak oczywistość, bo przywykli do tego, że godność człowieka ma być szanowana, że tolerancja jest wartością, że prawa mniejszości muszą być respektowane.
A czego jeszcze nie wiedzą, a powinni?
Nie wiedzą tego, czym jest zagrożona wspólnota europejska, że to nie musi tak dalej być, że ona może przeżyć wstrząs, już go przeżywa w kategoriach kryzysu finansowego. Nie wiedzą tego, że to nie jest dane na stałe, że może, może ta Unia się podzielić na różne prędkości, co się właśnie dzieje, i że wtedy w tych różnych grupach, od euro poczynając, Eurolandu, poprzez luźny Związek Brytyjski ze wspólnotą, po nasze aspiracje, które chcą być pełne, pełnego uczestnictwa, no, że to tego młodzi nie wiedzą, że to nie jest dane raz na zawsze, że Unia może przeżyć ciężką przypadłość no, takiego wewnętrznego także naruszenia spoistości tej integracji, a wtedy wszystko się pogorszy.
A proszę powiedzieć, czy takie niewielkie miasto, jakim jest Włocławek, jakoś rzeczywiście, czy to ma dla nich jakąś, ta obecność w Unii, jakieś takie wymierne znaczenie? No owszem, mamy fundusze unijne, mamy jakieś drogi, chodniki, parki, tudzież inne inwestycje zrealizowane, ale jeżeli rozmawialibyśmy z mieszkańcami, to pewnie zdecydowana większość powiedziałaby, że im Unia nic nie dała i właściwie to ich zupełnie nie interesuje, prawda?
No tak jak mówiliśmy, tak jak mówiliśmy, pewne rzeczy jak pieniądze są oczywistością, ludzie to kwitują pozytywnie, są zadowoleni, ale, ale nie uważają, że o to trzeba walczyć i dbać, bo to nie będzie zawsze. Ludzie nie mają tej wyobraźni, wielu nie ma tej wyobraźni strategicznej, żeby stawiać pytanie, które ja stawiam coraz częściej. Mianowicie, z czego będzie rozwój Polski po dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy skończą się środki unijne. Ale ludzie też nie patrzą na środki unijne tak, jak należałoby, jak Unia to pomyślała, zaplanowała. Popatrzą jak na możliwość wydawania. W związku z tym wydają na wszystko, co jest potrzebne, a potrzeb nie brakuje. Nie patrzą natomiast w Polsce także na to, że te środki mają być skoncentrowane na kilku celach przez wiele lat, po to, żeby po tych latach, żeby poziom tych dziedzin był podniesiony trwale, do poziomu ogólnoeuropejskiego, czyli wysokiego. To jest niedobre właśnie, że brak jest tej strategicznej koncentracji w wydawaniu środków unijnych, w związku z tym jest ważny każdy deptak, każdy chodnik, każde kino, każdy teatr, każdy dom kultury, każdy basen, a to nie o to idzie, kiedy mówimy o środkach spójności. Czyli kiedy chodziłoby o to, żeby wysiłkiem właśnie lat i tych pieniędzy europejskich osiągnąć poziom, że na przykład w jakiejś dziedzinie gospodarczej będziemy naprawdę specjalistą w Europie i będziemy mieć pionierską pozycję, bo ją wypracujemy dzięki tym środkom i, i priorytetom. Więc tak zrobiła Irlandia i, i bardzo na tym skorzystała. Inne kraje zrobiły tak jak Polska, czyli wydały pieniądze unijne.
Pieniądze na...
Są z tego korzyści oczywiście, bo coś z tego powstało, tylko że oprócz infrastruktury, która naprawdę jest godnym wysiłku celem i tu się dużo dzieje w Polsce, nawet jadąc z Warszawy do Włocławka, jedzie się imponująco już rozbudowanymi sieciami komunikacyjnymi, to jednak oprócz infrastruktury transportowej, komunikacyjnej, to jednak duża część środków idzie na potrzeby takie doraźne. No bo są.
A proszę mi powiedzieć, Włocławek jest pewnie nie celem, znaczy no dzisiejszej oczywiście podróży celem jakby i przystankiem, ale jest częścią Pana odwiedzin w ogóle w, w Polsce, tak? Czy, czy tak?
Tak, ja dość, dość chętnie się wybieram z Warszawy, bo, bo jakoś tak się tak przywykłem w mojej drodze życiowej, że kontakt z ludźmi jest wartością główną.
Mhm. Co panu, panie premierze, dają takie podróże?
Dają mi strasznie dużo, ponieważ jak się siedzi w Warszawie, w takim czy innym biurze swoim, czy, czy miejscu pracy, to się widzi wycinek rzeczywistości polskiej.
Ten lepszy <laughs> pewnie.
No różny, ale obracamy się w papierach, w raportach, w analizach różnych, w gronie wąskim specjalistów. To jest inny obraz świata i życia, aniżeli wtedy, jak się ma spotkanie z aulą studentów, którzy, którzy nie mają obowiązku myśleć profesjonalnie. Oni myślą swoimi życiowymi kategoriami, swoich.
Czy wciąż takie podróże czegoś uczą?
No właśnie o tym mówię, że to jest bardzo pouczające i politycy powinni nie jeździć ceremonialnie i, i odprawiać liturgię spotkań, <clears throat> jak lubią, tylko powinni jeździć na seminaria, na dyskusje różnego typu, nawet na ostre starcia, po to, żeby usłyszeć, że świat dla Polaków, w oczach Polaków jest nieraz inny, niż sobie to politycy wydumali, lub że się im tak w kategoriach makropaństwowych.
Mhm. A jest inny, prawda?
Jest oczywiście inny, jest inny w preferencjach, lękach, wyobrażeniach przyszłości, pragnieniach ludzi.
A politycy ulegają wielu złudzeniom. Na przykład politycy ulegają złudzeniu, tak zwanemu złudzeniu plastyczności rzeczywistości. Czyli jak my politycy, bo obojętne skąd się wzięliśmy w tej polityce, jak my chcemy, to my możemy. Nieprawda. Rzeczywistość nie jest tak plastyczna, jak się wydaje politykom i trzeba ciężkich trudów, wiedzy, poświęcenia i samozaparcia, żeby zmieniać ten świat i Polskę. Niestety tu jestem pesymistą, jeśli chodzi o poziom polskiej polityki. Ja jestem trochę staromodny, uważam, że polityka to służba. I, i nawet jak to brzmi patetycznie, to ja się tego trzymam. Ktoś, kto nie lubi innych ludzi, nie powinien się brać za politykę, bo wtedy służy tylko sobie i swojej karierze. Ja jestem od tego daleki, nie przechwalając się, ale musi w Polsce wrócić pojęcie polityki jako służby, bo inaczej nie będzie w ogóle więzi z ludźmi, a wtedy nie będzie demokracji.
No tak, więź z ludźmi pojawia się zwykle przed wyborami, a potem już...
A potem już wszyscy mają swoje mądre wyobrażenia, na ludzi poczekamy do następnych wyborów.
Mhm.
Więc
Jeszcze interesuje mnie jedna rzecz. Włocławek od zawsze był mocno e, związany z lewicą, tu zawsze e, w, mocny był e, sojusz, mocna, mocna była ta lewa strona st- sceny politycznej. E, Panie premierze, jak pan myśli, co ma na to taki wpływ?
ja myślę, że charakter przemysłowy i emancypacja przemysłowa Włocławka, która się tu dokonała w latach Polski Ludowej, i warto to czasem wspomnieć, bo, bo to z nieba wszystko nie spadało. Po drugie, myślę, że jest pewna stabilność kadry, która nie jest konfliktowa, która raczej właśnie tak spokojnie i rzetelnie patrzy na sprawy, bo przecież tutaj osoba Krystiana Łuczaka, lidera z Bydgoszczy, całego lewicy w tym regionie, pokazuje, że, że można spokojnie, stabilnie, z szacunkiem dla ludzi prowadzić lewicową organizację i nie, nie mieć konfliktów, awantur i podchodów, intryg, jak to bywa w innych częściach kraju. Dlatego tu i Łuczak, i, i Włocławek, i region są uważane za, że tutaj wpływy lewicy są silne, bo ludzie są bardziej świadomi społecznego wymiaru różnych spraw.
A co z młodymi ludźmi? Czy udaje się...
A młodych nie zdążyłem <laughs> zidentyfikować, ale <laughs> mam nadzieję, że, że przybywa ich na lewicy, bo, bo bez żadnej propagandy lewica i kurs taki, takiej uczciwej lewicowości, nastawionej na człowieka, jego godność i potrzeby i, i rozumiejący państwo i procesy przyszłościowe, to ten kurs lewica najlepiej reprezentuje. Dlatego, że lewica zawsze miała taką skłonność do, do budowania postępu, do szukania tej przyszłości w ludziach i procesach ekonomicznych, do tworzenia tej rzeczywistości wedle tego, jak ludzie sobie to wyobrażają, bez populistycznych obiecanek. One też miały miejsce.
Ale dziś potrzeba polskiej demokracji bardzo, bo ona słabnie. Polska demokracja słabnie. Dziś tej demokracji potrzeba bardzo takiego ponownego, ponownego odbudowania dialogu między ludźmi a władzą, między ludźmi, a obywatelami a elitami, żeby to miało sens wspólnego myślenia o przyszłości.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.